Twoja osoba na razie ucieka w jakieś takie iluzje. Odwraca swoją uwagę od skonfrontowania się z całą sytuacją pomiędzy wami, która się wydarzyła. Twoja osoba jeszcze emocjonalnie nie dorosła do tego, aby się z tym wszystkim skonfrontować, aby się skonfrontować z tym, co zrobiła. Nie jest gotowa z tobą jeszcze siąść, porozmawiać, wyjaśnić. Twoja osoba znajduje sobie każde możliwe zajęcie, byleby tylko gdzieś odepchnąć myśli, które nakierowują ją na waszą relację, na waszą sytuację, na ten problem, który pomiędzy wami jest. To nie jest też tak, że twoja osoba całkowicie sobie odpuściła i zupełnie o was nie myśli, bo widać, że myśli. Tylko że twoja osoba nie umie jeszcze się z tym po prostu tak poważnie skonfrontować, wziąć odpowiedzialność na swoje barki i ruszyć do ciebie na poważną rozmowę. Twoja osoba w tym wszystkim jest bardzo niedojrzała. Ona idzie przed siebie, ale cały czas macie w głowie, cały czas macie na barkach i mimo że próbuje o tym nie myśleć, to i tak ta sytuacja gdzieś tej twojej osobie ciąży na głowie. I widać, że twoja osoba, ona tak daleko nie zajdzie, bo jej ta cała sytuacja nie pozwoli od ciebie odejść. Więc to nie jest też tak, że twoja osoba, ona sobie działa w swoim kierunku, idzie sobie w swoje, w swoją stronę i już nigdy nie wróci, bo widać, że twoja osoba zawróci. I twoja osoba, powiedzmy, pójdzie po rozum do głowy, tylko na chwilę obecną te karty pokazują, że nawet jeżeli twoja osoba wróci, nie będzie gotowa na szczerą konfrontację. Widać, że tutaj po prostu przyjdzie, bo przyjdzie, będzie chciała porozmawiać czy zagadać, ale nie będzie gotowa na realne wyjaśnienie tego, co się pomiędzy wami stało. Jeżeli chcesz zobaczyć, co może zmienić twoją osobę, jak to się dalej potoczy, napisz do mnie na Instagramie, tam prywatnie stawiam tarota. A jeżeli chcesz, jeżeli chcesz, no jeżeli chcesz czytanie, to napisz. Jeżeli czujesz, że ta sytuacja z tobą rezonuje, to po prostu mnie zaobserwuj, daj serduszko i skomentuj.